Na program zaprasza Orlen, generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dojazd ekipy skijumping.pl na wszystkie skocznie świata zapewnia Real Logistics, partner logistyczny serwisu.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Dawid, zapytam najprościej jak potrafię, co to była za poza w pierwszej serii w locie?
Co była za poza? <laughs> To było trochę ratowanie się tego lotu. Nie był to może, znaczy na pewno to nie był czysty skok i to na pewno też miało trochę na to wpływ. Z tego, co słyszałem od trenerów, też tam nie za ciekawie było z warunkami, jeżeli chodzi o tą część właśnie zaraz za progiem i po odbiciu te nartki no wisiały, zaczęły je tak trochę ściągać, jeszcze mnie trochę przekręciło i myślę, że stąd ta rączka, którą się no, próbowałem po prostu przywrócić do równowagi. No ale niestety sporo tam tej wysokości straciłem i mimo tego, że później na dole tego wiaterku troszeczkę było, no to już po tej stracie wysokości nie dało się tego tak fajnie wykorzystać, jakbym sobie tego życzył po prostu.
Wczoraj mówiłeś o tym, że trzeba się skupić na takich podstawach, bazach, nie kombinować i jakby na tym krok po kroku budować, ale tutaj nie da się zapisu gry zrobić, to tak nie działa chyba, bo każdy dzień, każdy skok to jest nowa historia. Człowiek stara się pewnie odtworzyć to, co wczoraj było dobre, ale czy to się uda, to sprawa jest zawsze wątpliwa.
No sprawa jest może nawet nie tyle, że zawsze wątpliwa, bo to jest do zrobienia. No dzisiaj też mieliśmy warunki dość ciężkie, które jakby nie chcę się nimi tłumaczyć, ale na pewno one nie pomagały w tej mojej sytuacji, bo ten padający śnieg, zwalniający rozbieg, no niekoniecznie dobrze wpływa na stabilność pozycji i kiedy ona jeszcze nie jest aż tak fajnie ustabilizowana i nie działa ze skoku na skok, tylko trzeba nad tym pracować tak naprawdę przy każdym skoku, no to każdy taki element zewnętrzny, który jeszcze przeszkadza, no się potęguje i tutaj myślę, że to nie było łatwe. No ale cóż, no, warunki jakie były, takie były. Tego się już nie zmieni. Szczęścia zbyt wielkiego do warunków tych wietrznych nie miałem. W drugiej serii też ten śnieg zaczął zaraz przede mną kilku zawodników sypać. Myślę, że to na prędkościach też się dość mocno odbiło. No a niestety, jak widzieliśmy w poprzednich dniach tutaj, te kilometr czy półtorej, to są tak naprawdę dwie czy trzy belki, a dwie czy trzy belki robią ogromną różnicę na tej skoczni.
Najazd taki klasyczny, a gdyby były tory mrożone, to by ułatwiło sytuację, przeprowadzenie zawodów w takiej pogodzie, czy niekoniecznie?
Ojej, to też wszystko zależy. Nie da się moim zdaniem tak tego jednoznacznie stwierdzić. Zresztą nie wiem, czy tutaj mrożenia nie ma pod tym naturalnym rozbiegiem.
Coś tam jest takiego, ale to nie jest to samo, co w Wiśle czy na większości skoczni.
No może nie, myślę, że tutaj jakby główna różnica jest taka, że przy tym naturalnym rozbiegu tego śniegu, lodu do zmrożenia jest dużo więcej i może ten system po prostu nie jest w stanie w takich temperaturach wydolić aż tak bardzo. Ale myślę, że nawet przy tych torach takich jak mamy w Wiśle czy na innych skoczniach, gdzie jest tylko ten tor zalodzony i jego trzeba schłodzić, przy takich warunkach, gdzie tutaj było na plusie i ten śnieg padał taki mokry, no to te tory jak będą zimne, bardzo zimne, to ten śnieg i tak się do nich będzie przylepiał i tak. No najlepsza sytuacja jest wtedy, kiedy ten śnieg pada, taki jest mrozik, jest śnieg suchy, który się da wydmuchać, a przy takim mokrym, no to się wszystko lepi do torów i tego dmuchawą już nie jest w stanie człowiek wyciągnąć. No i niestety to później czuć, jak się ruszy z belki, to czuć, że ten rozbieg jest taki zwalniający po prostu. Nie ma tej płynności w tej jeździe. Mimo tego, że nie miałem czegoś takiego, żeby mnie gdzieś tam złapało rzeczywiście i wytrąciło z równowagi, no to on cały czas jest taki trochę zwalniający.
Ty jesteś mądrym gościem, ty o skokach potrafisz bardzo fajnie opowiadać, to powiedz mi, Dawid, ci dmuchacze, ci jegomoście z tymi trzema, czterema miotełkami, to cokolwiek daje na dłuższą metę, czy to jest więcej formy niż treści w tym wszystkim?
<laughs> I posłodziłeś. Wiesz co, jeżeli chodzi o takie warunki, jak akurat dzisiaj mieliśmy, no głupio by to wyglądało, gdyby tych dmuchaczy tam nie było w takich warunkach, to jest raz. Ale z drugiej strony patrząc, no to rzeczywiście jakby te dmuchawy, one też dmuchają w miarę ciepłym powietrzem, bo te silniki są tym powietrzem chłodzone, tym, które jest później wydmuchiwane i one tak naprawdę te tory jeszcze trochę dogrzewają. I tak naprawdę tą dmuchawę trzymając w jednym miejscu w torach, no to można je po prostu roztopić z biegiem czasu. I myślę, że przy takich warunkach jak dzisiaj po prostu nie ma złotego środka. To są ciężkie warunki, one tak wyglądają. Zrobi się pół stopnia czy stopień zimniej, ten cały śnieg nalepiony w torach troszkę lepiej złapie, już nie trzyma tak bardzo, są wyższe prędkości, znowu się ociepli, znowu to się robi takie ciapowate, ten deszcz czy śnieg padający znowu to rozmacza i z tego tak naprawdę nie ma idealnego wyjścia. Tak naprawdę potrzeba by było wziąć i przejechać frezarką z góry na dół co 10 zawodników, żeby ten tor odświeżyć, wygarnąć wszystko, co się do niego przylepiło, puścić dwóch, trzech przedskoczków, 10 zawodników i znowu jazda frezarką. No, tylko żeby to trwało pewnie ze 2 godziny.
Przedskoczkowie. Niektórzy to tak nie mają takiej zasportowej postury, ale taki przedskoczek w takiej sytuacji jest chyba najlepszy, żeby tak porządnie to przejechał wszystko.
Teoretycznie tak, ale z drugiej strony też, nie wiem, czy zauważyłeś, ale cały konkurs szedł takim dość żwawym tempem, właśnie z tego względu, żeby tego śniegu jak najmniej zdążyło nasypać między zawodnikami. I myślę, że tutaj jakby bardziej się skrócić tego też za bardzo nie da. Kiedy trenujemy i mamy podobne warunki, no to jest rzeczywiście tak, że pierwszych dwóch jedzie na stracenie, a kolejni jeden za drugim, byle jak najszybciej, byle nie zdążyło po prostu się pokleić, bo to jak jest przejeżdżane regularnie, no to w miarę się to rozjeżdża i można na czymś takim skakać, ale no rzeczywiście przy konkursie, kiedy tego żółtego światła jest minimum 30 sekund, znaczy czerwonego, przepraszam, masz minimum 30 sekund, no to nawet jeżeli ten przedskoczek przejedzie, to i tak później masz te 30 sekund, ileś żółtego, ileś zielonego zanim pojedziesz i sytuacja wygląda tak samo, niżby skoczył jakiś zawodnik po prostu przed tobą. Więc tutaj przeskoczkowie bardziej w dniu dzisiejszym mieli za zadanie w tych przerwach, tam co 10 na przykład, jak są, czy te zaplanowane przerwy techniczne, żeby oni w tym czasie mimo wszystko jechali, bo gdyby nie przejechali, to później ten śnieg się po prostu nalepi i puszczą jednego przeskoczka, on jakoś po tym przejedzie, a później znowu trzeba kilku zawodników, żeby to się dojechało do tego, co było wcześniej.
Ostatnie pytanie będzie dwuetapowe. Pierwsze, bo nie przygotowałem się, nie miałem czasu, przyznaję się bez bicia. Nie pamiętam, czy byłeś w Stanach Zjednoczonych kiedykolwiek, prywatnie lub jako zawodnik. Natomiast drugie, jesteś podekscytowany na myśl o zawodach tam, bo rozmawialiśmy kiedyś, że to byłby taki fajny rynek, który trzeba z buta otworzyć.
To pierwsza część, odpowiedź na pierwszą część brzmi tak. Byłem tam kiedyś w Iron Mountain na Pucharze Kontynentalnym, ale wydaje mi się, że to było gdzieś w okolicy 2009 roku, coś w ten deseń. Nie jestem sobie w stanie teraz przypomnieć, ale podekscytowany jak najbardziej. To jest skocznia, na której jeszcze nigdy w życiu nie byłem, więc coś nowego. I myślę, że też możemy mieć znowu polskie zawody z polską obsadą kibicowską, bo z tego co słyszałem, to już bardzo dużo ludzi się tam wybiera z tej Polonii, która w Stanach mieszka. No i myślę, że to może być fenomen. Myślę, że też to nam wszystkim i całemu sportowi daje szansę na to, żeby się właśnie otworzyć na nowy rynek, na którym dotychczas Puchar Świata, przynajmniej w tej współczesnej wersji, jest nieobecny tak naprawdę, bo lata temu te konkursy się gdzieś tam odbywały, ale też chyba to nie było aż tak rozpropagowane, jak w tej chwili są skoki narciarskie.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia. O, już tam daleko za oceanem.
Dzięki.
Dobrodošli doma, dobrodošli v Planici.